Jest z nami pan Marcin Boczoń. Panie Marcinie, szósta edycja Mareckiej Ligi Futsalu wystartowała.
Witam serdecznie. Tak, dzisiaj mamy inauguracyjną kolejkę szóstej edycji Mareckiej Ligi Futsalu. Przed chwilą zakończyło się drugie spotkanie. Kanonierzy wygrali z debiutującym Tulewo. Wcześniej GS AKS, także debiutant w naszych rozgrywkach, pokonał All Stars Kati Kominki. A w tej chwili niespodzianka, czyli aktualny mistrz Mareckiej Ligi Futsalu podejmuje drużynę TB.
Jak zwykle na początek trochę statystyki. Ile drużyn?
W tym roku mogliśmy przyjąć tylko 8 drużyn, czyli to są o dwa zespoły mniej niż przed rokiem. Mamy trzy nowe drużyny, to jest Tulewo, GS AKS Zabrodzia oraz Mareckie Asy. Kilka drużyn z powodu braków kadrowych przede wszystkim nie wyraziło chęci, czy właśnie uniemożliwiło im to grę w tegorocznej edycji, ale mamy nadzieję, że w przyszłym roku naprawdę uda nam się w końcu zorganizować na 10 zespołów pierwszą ligę, no i drugą ligę na tyle samo.
Panie Marcinie, czy wiadomo, już duże zmiany w zespołach nastąpiły?
To znaczy, tak personalnie dopiero będziemy dzisiaj widzieć, jakie zmiany zaszły. Ja mogę powiedzieć o swojej drużynie, o niespodziance, że zaszły bardzo duże zmiany. Przyszło dwóch zawodników z Gromu Marki, gdzie Grom w ogóle w tej edycji nie wystartował, zawodnicy się po innych drużynach porozchodzili. Do nas doszedł Radek Styczyński i Piotrek Wojda, więc ten skład na pewno różni się znacząco od poprzedniej. Mecze będą rozgrywane co tydzień w soboty od godziny 16 do godziny 19. Dokładny terminarz będzie można sprawdzać na naszej stronie internetowej www.mareckaligaftsalu.pl. Tam też będą wyniki, relacje, zdjęcia, także wszystkiego można się dowiedzieć z tej strony właśnie.
Zapraszamy publiczność.
Oczywiście zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich sympatyków piłki halowej, żeby wspierali swoich faworytów, mają tutaj znajomych, wiemy o tym, kolegów, więc myślę, że można miło spędzić czas, sobotni wieczór, a kończymy rozgrywki o godzinie 19, więc później też można jeszcze sobie spędzić jakoś lepiej ten wieczór, także serdecznie zapraszamy.
Ponownie nasze rozgrywki zostały objęte honorowym patronatem burmistrza miasta Marki, pana Jacka Orycha, za co bardzo jesteśmy mu wdzięczni. Także Paweł Pniewski wykonał bardzo dużo pracy, żeby tegoroczna edycja doszła do skutku, bo mieliśmy tam małe problemy, może wewnątrzorganizacyjne, żeby z tym wystartować. Na szczęście się dzięki tym dwóm panom udało to wszystko dopiąć na ostatni guzik i znowu możemy się tutaj spotykać, rywalizować i myślę miło spędzać czas. Tubie Marek też jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni, bo nie ukrywamy, że dzięki właśnie między innymi Tubie Marek nasze rozgrywki wyszły poza arenę marecką, gdzie dostaliśmy odzew z innych miejscowości, pochlebne recenzje, że wszystka ta cała otoczka, organizacja poszła znacznie wyżej niż dotychczas to miało miejsce. Relacje Tuby też myślę, że cieszyły się zainteresowaniem zawodników samych, którzy pytali, kiedy będzie materiał, mogli odpowiadać na pytania, udzielać wywiadów, gdzie na takie ligi amatorskie jednak jest to coś nowego, coś fajnego. Zapraszamy serdecznie na stronę Tuby Marek, gdzie będą pojawiały się relacje ze spotkań Mareckiej Ligi Futsalu oraz na naszego fanpage'a też na Facebooku, gdzie my będziemy to udostępniać wszystko, żeby to ładnie wszystko się zgrywało i myślę, że zarówno uczestnicy, jak i kibice, sympatycy czy organizatorzy, wszyscy będziemy zadowoleni z tegorocznej edycji.
Panie Marcinie, jest pan nie tylko organizatorem, ale i również kapitanem Niespodzianki.
Tak, zgadza się, jestem kapitanem Niespodzianki. Ja tą drużynę reaktywowałem w 2007 roku i w tej edycji będę kapitanem. Mam nadzieję, że w końcu po kontuzji, po dłuższym rozbracie z piłką na hali zadebiutuję, troszeczkę pogram. Na początek wiadomo w mniejszym wymiarze czasowym, żeby to spokojnie wejść, ale pod nieobecność Michała Trzaskomy, który jest aktualnie kontuzjowany, ja będę pełnił funkcję kapitana.
Właśnie, czy duże problemy z kontuzjami?
Tak, w tym sezonie kontuzje bardzo doścignęły Niespodziankę, także w nocnej lidze halowej, gdzie występujemy na co dzień, mamy problemy kadrowe, jest ciężko tą piątkę skompletować na mecz. Jest kontuzjowany Michał Trzaskoma, Daniel Bogusz, który w zeszłym roku został najlepszym zawodnikiem Mareckiej Ligi Futsalu. Walczył też do końca o koronę Króla Strzelców. Dodatkowo Łukasz Budry, który dołączył do naszej drużyny, też jest kontuzjowany, Łukasz Groszek, więc tak trochę tych zawodników można by wymieniać i wymieniać. Kadra też się zmieniła przez to. Właściwie tak jak patrzę teraz tutaj z góry na drużynę, która gra, to właściwie tylko Norbert Szołajski, Mateusz Motyczyński są z tego składu, który występował tutaj przed rokiem. Reszta zawodników jest zupełnie nowych i zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało w tym roku. Mam nadzieję, że z podobnym rezultatem jak rok temu, czyli z mistrzostwem.
Przed nami jeszcze 7 tygodni. Mam nadzieję, że zawodnicy dołączą w takim razie do rozgrywek.
Też mam taką nadzieję. Daniel Boguś dzisiaj do mnie dzwonił, powiedział, że może na przyszłą kolejkę już się wykuruje, choć też nie powiedział, że na pewno tak będzie. Michał Trzaskoma myślę, że też w jakieś 2, może 3 tygodnie do nas dołączy. Z Łukaszem Budrykiem będzie nieco chyba gorzej, troszeczkę dłuższy rozbrat z piłką, bo on poważniejszą kontuzję ma, ale myślę, że sukcesywnie ci zawodnicy będą do nas dołączać na te najważniejsze mecze, gdzie będziemy się mierzyć z In Plusem, All Stars Kati Kominki. Ta kadra będzie mocniejsza i wspomnieni zawodnicy nam pomogą w walce o mistrzostwo.
Zawodnikom życzę w takim razie zdrowia, a panu jako kapitanowi jak najmniej kłopotów z kontuzjami.
Dziękuję bardzo. Przydadzą się na pewno takie życzenia, zarówno dla zawodników, jak i dla mnie samego. I mam nadzieję, że jak kontuzje będą nas omijały, to znowu tytuł upragniony powędruje w nasze ręce.